16. Międzynarodowy Wyścig o Memoriał Henryka Łasaka. Na starcie 121 zawodników. Bardzo silne ekipy z Ukrainy, z Czech, ze Słowacji, 9 ekip zagranicznych i wszystkie najlepsze polskie ekipy. Zwycięzca wyścigu Solidarności Olimpijczyków, świetny Kamil Zieliński. W najlepszym składzie przybyła ekipa pomarańczowych, ekipa CCC Polsaty Polkowice, a więc najlepszym góralem 71. Tour de Pologne Maciejem Paterskim jest Tomasz Marczyński, jest Marek Rutkiewicz i młodzież z ekipy Active Jet Team. Tu świetni młodzi chłopcy jak Paweł Franczak, czy też jak Tomek Mickiewicz, syn wybitnego polskiego sprintera Jacka Mickiewicza, który wygrywał w 2000 roku wyścig o memoriał Henryka Łasaka. No, zapowiada nam się niesamowite ściganie, bo ten wyścig promuje kolarzy, którzy później wygrywają na szosach całego świata, tak jak Luka Mezgec ze Słowenii, który wygrał wyścig 3 lata temu, a dziś jest jednym z najlepszych sprinterów na świecie. Pogoda fantastyczna, słońce, życzliwość gospodarzy niesamowita. Łezka się wokół kręci, nie ma pana Henia, ja go znałem osobiście, widziałem, jak przeżywał start swoich biało-czerwonych chłopaków, jak prowadził ich do wielkich kolarskich sukcesów. I ten memoriał promuje kolarską młodzież, bo tutaj startowali przecież i Michał Kwiatkowski, i Rafał Majka. Dziś kolarze z pierwszej dwudziestki najlepszych kolarzy na świecie. Rozpoczyna się kolejna era polskiego kolarstwa. No i ci najwybitniejsi, którzy pamiętają o swoim nauczycielu, o swoim trenerze i składają kwiaty, i wieńce składają pod pomnikiem w Skomielnej Białej, a tam szkoła jest pomnikiem dla trenera Henryka Łasaka.
Jesteśmy już tu po raz 16, 16. edycja świętej pamięci memoriału Henryka Łasaka, który 41 lat temu zginął od szkoły jakieś pół kilometra. No i w związku z tym, że tam go śmierć zastała, my w tej szkole żeśmy po pierwsze Tutaj właśnie zawiesili, a później po kilku latach został pomnik wybudowany Henryka Łasaka.
Od 2003 roku nasze gimnazjum nosi imię Henryka Łasaka. To wielki trener i wychowawca i ze względu właśnie na jego zasługi w dziele nie tylko wychowania, ale także w dziele kształtowania postaw wybraliśmy go na patrona naszego gimnazjum, bo chcemy wychowywać poprzez sport. Sport uczy, jak przyjmować zwycięstwa, jak też przyjmować porażki, a współczesna młodzież potrzebuje takiego właśnie wychowania, przygotowania do życia, które wcale nie jest proste, nie jest łatwe. I dla nas Henryk Łasak, jego działania, jego postawa i dla naszej młodzieży jest po prostu wzorem.
Dobrze, że ludzie miejscowi przyjęli inicjatywę kolarską, żeby tutaj był umiejscowiony pomnik i pozostała pamięć po naszym trenerze. Dobrze, że to jest przy szkole, gdzie wychowuje się młodzież, gdzie młodzież jakby podtrzymuje pamięć o naszym trenerze. No i dobrze, że powstał tutaj klub kolarski, dobrze, że szkolą się talenty i wychodzą zawodnicy na skalę polską, a może i światową. No niech będzie to ku pamięci Henryka Łasaka, ku jego osiągnięciom i myślę, że ci młodzi zawodnicy, którzy stąd wychodzą, będą wiedzieli, kto to był Łasak, jakie było wtedy mocne polskie kolarstwo i żeby chcieli naśladować osiągnięcia i trenerskie, i zawodnicze z tamtych lat.
A teraz rozpoczyna się kolejna era, kolejny memoriał Henryka Łasaka i znów pewnie urodzą się wielkie gwiazdy światowego peletonu. No chcielibyśmy, żeby do tych gwiazd należeli Polacy.
3, 2, 1 i start!
Najpierw cztery małe okrążenia po 3 km 600 metrów i od startu próby ucieczek odjeżdża najpierw Witalij Popkow, zwycięzca wyścigu Solidarności Olimpijczyków, Ukrainiec. Później atakuje Kamil Zieliński z ekipy Mexler. Bardzo aktywni są kolarze z ekipy Chrobry, to młodzież kolarska, między innymi atak Patryka Stosza. No i kiedy zbliża się finiszowe trzecie okrążenie, ruszył do przodu Paweł Brylowski z ekipy Active Jet Team i on wygrywa pierwszą lotną premię z pięciu na trasie memoriału Henryka Łasaka. Paweł Brylowski to już wielokrotny mistrz Polski na torze.
Pierwsi śmiałkowie to byli reprezentanci ekipy BDC Markpol. Kamil Gradek zaczął uciekać, Tomasz Marczyński. Wszystko to się zaczynało mieszać. Pomarańczowa koszulka, była pogoń 30 sekund, 45 sekund, kiedy wydawało się, że Tomek Marczyński z ekipy CCC Polsat Polkowice, 13. kolarz Vuelta Espania, i Kamil Gradek, specjalista od jazdy indywidualnej na czas, dojadą do mety, do Suchej Beskidzkiej przyspieszyła zasadnicza grupa, 30-osobowa czołowa grupa i skasowali ucieczkę i ruszył wtedy samotnie Maciej Paterski, najlepszy góral 71. Tour de Pologne, zwycięzca wyścigu dookoła Norwegii, nie pozostawił nikomu złudzeń, kto jest najlepszy w tym wyścigu. Pędził 20 sekund, 30 sekund, 45 sekund przewagi i wjechał na ulicę Suchej Beskidzkiej i podniósł ręce do góry. Wielka radość, wielka forma zwycięzcy także wyścigu dookoła Norwegii Macieja Paterskiego. Najszybciej finiszował z peletonu, wywalczając drugą pozycję młodziutki, 22 lata, wicemistrz Polski Paweł Franczak. Cieszymy się, pokonał niezłego sprintera. Michał Kononienko był trzeci na mecie. Piękny finisz, wspaniała rywalizacja, brawo. To piękny sezon kolarza ekipy CCC Polsat Polkowice. No i oczywiście efektowne zwycięstwo w wyścigu, który ma prestiż, który ma klasę międzynarodową, w którym zwycięstwo liczy się szczególnie, bo to memoriał Henryka Łasaka.
Zaatakowałem na ostatniej rundzie w najcięższym miejscu na trasie, na podjeździe i udało się odjechać.
Z Jarocina jesteś chłopakiem, tam rodzą się dobrzy kolarze, bo nie tylko ty jesteś z tej miejscowości.
Nie, jest wielu, wielu młodych kolarzy dobrze zapowiadających się, jeżdżą w dobrych klubach młodzieżowych, więc Jest ich dużo naprawdę.
Pamiętasz, że jeździłeś w Cannondale, w słynnym klubie zawodowym. Jeździłeś z największymi asami światowego kolarstwa. A teraz jakie są twoje marzenia, Maćku?
Marzenia wygrywać wyścigi, być przydatnym dla drużyny. Jestem bardzo zadowolony z tej drużyny, gdzie jestem. Bardzo dobrze się tu odnajduję.
No i najpiękniejsza chwila dla każdego kolarza i dla kibiców, a tych nie brakowało w Suchej Beskidzkiej. Dekoracja także zwycięzców poszczególnych lotnych premii. Aż dwie wygrał Łukasz Bodnar z ekipy Active Jet Team. Dwie premie wygrał Kamil Gradek z BDC Markpol. No a później trzech najlepszych. Od tego trzeciego. Trzeci na mecie Suchej Beskidzkiej po pokonaniu 182 km jest reprezentant Ukrainy Michajło Kononienko. Gratulujemy, dziękujemy. Drugie miejsce po wspaniałej walce, po finiszu z grupy wygrał ten finisz w wielkim stylu Paweł Franczak, kolarz ekipy Active Jet Team. Puchar Starosty Suskiego. 16. wyścig Memoriał Henryka Łasaka zakończył się pięknym zwycięstwem światowego kolarza. Maciek Paterski wygrał 16. Memoriał Henryka Łasaka, kolarz ekipy CCC Polsat Polkowice. Puchar Bronisława Komorowskiego dla zwycięzcy Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego Memoriału Henryka Łasaka wręczają Paweł Romański i Ryszard Szurkowski. Szampana oczywiście nie zabraknie, a będzie na słodko i będzie wybuchowo, bo wygrał kolarz bombowy. Brawo, brawo, brawo. Fantastyczna, ale sceneria, ależ coś niesamowitego.
Kolarstwo zagościło tu na dobre w Suchej Beskidzkiej, to już jest tradycja, nie przypadek, a miasto Sucha Beskidzka jest niezwykle przyjazne kolarstwu i w ogóle wszelkiej aktywności rowerowej. Oprócz wielu emocji, jakich dostarcza nam wszystkim, a szczególnie sympatykom kolarstwa, Memoriał Henryka Łasaka jako najważniejsze wydarzenie sportowe w naszym regionie o randze międzynarodowej dodatkowo promuje Suchą Beskidzką i wszystkie te miejscowości, po których wyścig przejeżdża.
Tradycyjnie już memoriałowi Henryka Łasaka towarzyszyły wyścigi rowerowe najmłodszych adeptów kolarstwa. W tym roku na miejscowym stadionie w kilku kategoriach wiekowych rywalizowało ponad 200 dziewcząt i chłopców, a najwięcej emocji wzbudziły oczywiście wyścigi przedszkolaków.
Tego właśnie ja też wyrosłem, z takich szkolnych na Dolnym Śląsku wyścigów. I dlatego tutaj się cieszę, że ta młodzież chętnie z rodzicami, z dziadkami, z babciami przybyła dzisiaj na tę uroczystość rowerów w Suchej Beskidzkiej. Sucha Beskidzka rowerem się staje. Więc nawet dziś zauważyłem, że przy zamku jest wypożyczalnia rowerów. To świadczy o tym, że burmistrz i władze jednak świadczą usługi też i rowerowe. Komunikacja rowerowa się rozrasta dzięki właśnie memoriałowi Henryka Łasaka.
Nagrody najlepszym wręczyli mistrzowie świata w kolarstwie Tadeusz Mytnik i w kajakarstwie górskim Wojciech Kudlik, a także burmistrz Stanisław Lichosyt i dyrektor memoriału Henryka Łasaka Paweł Romański.
To taki powrót do dawnych czasów, świetności naszych kolarzy z czasów trenera Henryka Łasaka, bo te sukcesy tegoroczne napędzają jednak modę na kolarstwo. Widać to wszędzie, a tutaj w tych zawodach dziecięcych szczególnie.
I kolejny dzień wielkiego kolarskiego ścigania. 15. wyścig o Puchar Uzdrowisk Karpackich. Znów wyścig bardzo prestiżowy, bo w rankingu Międzynarodowej Unii Kolarskiej ma wysoką kategorię. I 120 kolarzy na starcie i świetne ekipy z zagranicy, Czesi, Słowacy, Białorusini, Ukraińcy i reprezentacja Stanów Zjednoczonych i nasze ekipy na czele z CCC Polsat Polkowice, Active Jet Team BDC Markpol. Ależ zapowiada się walka na tych górkach bieszczadzkich, na podjazdach i zjazdach. W roku ubiegłym wygrał Adrian Honkisz z ekipy CCC Polsat Polkowice. Zapowiada, że będzie bronił triumfu z roku ubiegłego, ale na zwycięstwo ostrzą sobie kolarskie ząbki inni, bo obsada jest znakomita.
Najpierw to powiem o wczorajszym etapie w Suchej Beskidzkiej, że wygrał Paterski. To się właśnie liczy. I bardzo jestem zadowolony, że wygrał Polak. Wyścig był bardzo udany. Drużyny są mocne, silne i rywalizacja sportowa ciekawa. Kibiców tysiące. Cieszę się, że mam tylu kolarzy, bo i Amerykanie przyjechali, i silni kolarze. I myślę, że w tym dzisiejszym Pucharze Uzdrowisk Karpackich też zwycięży Polak.
W pierwszym rzędzie na starcie. Mam nadzieję, że w pierwszym rzędzie będzie również na mecie. Chciałbym, żeby pan powiedział o tym dzisiejszym ściganiu.
No to zobaczymy, bo trasa jest bardzo selektywna, bardzo ciężka, także zobaczymy, jak to będzie na mecie, aczkolwiek mamy w swojej ekipie doskonałych górali.
No i takie mamy priorytety, żeby im pomóc.
Jesteście bardzo mocnym zespołem, wyrównanym zespołem i tutaj upatrujemy właśnie zwycięzcę dzisiaj.
No zobaczymy, no nie chcę tutaj zapeszać, mam nadzieję, że będzie dobrze.
Taktyki nie mogę zdradzić, bo to koledzy są z przeciwnych grup, więc <laughs> nie mogę powiedzieć do końca. A co do wyścigu, na pewno będziemy chcieli walczyć o pierwsze miejsce, tak jak wszyscy.
Dzisiaj wyścig jest jeszcze cięższy, także będziemy próbować atakować już od samego początku. No i miejmy nadzieję, że znowu uda się nam zwyciężyć tak jak wczoraj.
Czy ustaliliście, kto ma być dzisiaj pierwszy?
Nie, generalnie najważniejsze, żeby wygrał zawsze ktoś od nas, a kto to jest, to już nie ma jakiegoś większego znaczenia.
W drugiej części sezonu myślę, że no, będę chciał się załapać do składu na Mistrzostwa Świata i to jest taki priorytet dla mnie teraz.
Jest to dla nas wielki zaszczyt, że możemy gościć tylu wspaniałych kolarzy, zarówno z czołówki europejskiej, ba nawet światowej. Są również postacie, które dla polskiego kolarstwa, dla mojego pokolenia są niemal legendarne. Ryszard Szurkowski, Tadeusz Mytnik to w moich młodych, młodzieńczych latach postacie porównywalne z dzisiejszymi idolami młodzieży na poziomie Justyny Kowalczyk czy Kamila Stocha. Bardzo się cieszę, że w ubiegłym roku burmistrz Wojciech Farbaniec, burmistrz Lymanowa Zdroju, zaproponował wyścig w takiej formule. Widać, że sprawdziło się to, jeżeli w tym roku start odbywa się również tutaj w Jedliczu. Mam nadzieję, że ta impreza w tej formule stanie się imprezą cykliczną.
120 kolarzy, barwny peleton, 9 ekip zagranicznych i ruszyli, i Jedlicze, i pętla 9-kilometrowa i rozpoczęła się niesamowita rywalizacja. 50 km na godzinę, z taką prędkością pędził peleton w Jedliczu i mamy pierwszą lotną premię. W pięknym stylu wygrywa Łotysz Chris Neilands, odnosi efektowne zwycięstwo. Piękna premia, walka, a później rozpoczynają się kolarskie harce. Atakują kolarze ekipy BDC Markpol, atakują pomarańczowi chłopcy z ekipy CCC Polsat Polkowice, aktywni są Białorusini i wreszcie na 70. kilometrze sześciu kolarzy na czele, dwóch reprezentantów Białorusi, jest Ukrainiec Prewar i jest trzech Polaków, Mariusz Witecki z Mexlera, który wygrywał już wyścig o Puchar Uzdrowisk Karpackich. Jest ten wielki kolarski polski talent Paweł Franczak i Adam Stachowiak, znakomity góral.
Patrzymy ze zdumieniem. 7 minut przewagi i wpadają na ulicę Rymanowa, 80 kilometr i premię lotną wygrywa Paweł Franczak z ekipy Active Jet Team. Odjeżdżają, ale w peletonie zaczyna się kolarska rozruba. Ruszają do przodu kolarze ekipy Ukrainy, Słowacy aktywni, Czesi aktywni. Także kolarze w koszulkach pomarańczowych również wychodzą na czoło peletonu. Zmniejsza się przewaga, już tylko 1,5 minuty. Górka, Iwonicz, Mariusz Witecki wygrywa górską premię w Iwoniczu. Zjeżdżają w dół, tylko minuta przewagi i już mamy ulicę Rymanowa Zdroju, tysiące ludzi, kuracjusze z całej Polski, emocje są niesamowite i oto wyskakuje kolarz w ciemnej, z czerwonymi lampasami koszulce. Już wiemy, to ten nasz wielki talent, brylant Paweł Franczak z ekipy Active Jet Team nie daje szans innym kolarzom. Drugi jest też Polak, Adam Stachowiak, a trzeci jest Ukrainiec Prewar. Ależ to był fantastyczny finisz, fantastyczna walka.
Przede wszystkim gorące gratulacje, bardzo ciekawa jazda. Widziałem, jak pan wyskoczył z tego pierwszego zakrętu podczas pierwszej lotnej premii tutaj. Tak jakby pan się przygotowywał i rozpoznawał teren. Jak to wyglądało z pana strony? Czy pan przewidział to, że może pan tutaj wygrać?
Tak, jak już żeśmy odjechali od peletonu, tak po tym jak zobaczyłem, kto jest w ucieczce, to dokładnie przeanalizowałem sylwetki wszystkich kolarzy. Znam ich dosyć dobrze, ścigamy się na co dzień ze sobą, także spodziewałem się, że jestem tutaj jednym z najszybszych właśnie z tej ucieczki. No i myślałem, że jeśli dojedziemy w całej grupce, to właśnie uda mi się tutaj zwyciężyć. Właśnie tutaj na lotnej premii kilka kilometrów wcześniej sobie troszeczkę ich sprawdziłem, bez problemu udało mi się wygrać tą premię, więc byłem to troszeczkę bardziej spokojny, jeśli chodzi o samą metę.
I tutaj wspaniały finisz, te ostatnie depnięcia i te metry przewagi nad rywalami. To chyba najpiękniejszy moment w życiu kolarza.
Tak, no najbardziej cieszą takie zwycięstwa, które jednak Dosyć dobrze je widać. Nie wygrywa się o milimetry, a jednak z jakąś tam przewagą, więc na pewno to jest jakieś takie zwieńczenie tego całego wysiłku, że jednak pokazałem, że jestem od nich troszeczkę mocniejszy na tej kresce, no i wygrałem z jakąś przewagą, a nie po prostu o błysk szprychy.
A na mecie, na podium, wokół podium znów tysiące ludzi. Jakie zainteresowanie kolarstwem. Uhonorowani zostali nie tylko trzej najlepsi na mecie, ale także zwycięzcy poszczególnych premii lotnych na trasie wyścigu. Każdy zasłużył na szacunek za walkę, za piękno kolarstwa, jakie oglądaliśmy na trasie wyścigu o Puchar Uzdrowisk Karpackich. 15. Międzynarodowy Wyścig o Puchar Uzdrowisk Karpackich wygrał Paweł Franczak z grupy Active Jet Team. Za zwycięstwo dostał kilka nagród, w tym nagrodę główną, puchar ufundowany przez prezydenta Bronisława Komorowskiego.
Te dwa klasyki, które były wczoraj i dzisiaj, są wspaniałymi wyścigami. Po pierwsze, do mnie ludzie, kibice przychodzą i mówią: proszę pana, to nie tylko, że pan Lang organizuje wszystko fajnie i tak dalej. Pana wyścigi są wspaniałe. Ważna ocena jest głównego sędziego, że pod względem organizacji wyszło na piątkę.
Ta impreza przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Stała się imprezą cykliczną, która gromadzi tysiące ludzi na starcie, na trasie i na mecie tego wyścigu. My mamy w Rymanowie Zdroju gości, którzy specjalnie przyjeżdżają na wypoczynek właśnie w tym czasie, kiedy organizowany jest wyścig kolarski z całej Polski. Także jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Jest to też forma promocji naszego uzdrowiska i naszej gminy.
15. jubileuszowy wyścig o Puchar Uzdrowisk Karpackich przechodzi do historii jako wyścig emocji, sportowych wrażeń i jak mówiły ikony naszego polskiego kolarstwa światowego Tadeusz Mytnik i Ryszard Szurkowski, ci chłopcy, ten chłopak, ten Paweł Franczak wygrał w naszym stylu, po polsku, tak jak myśmy wygrywali w latach 70.